W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ubezpieczeniu GAP. Co to jest, jak działa i dlaczego warto je mieć. Ubezpieczenie GAP, czyli Guaranteed Asset Protection, to rodzaj ubezpieczenia, które chroni przed stratą finansową w przypadku kradzieży lub całkowitego zniszczenia pojazdu. W przypadku kradzieży lub całkowitego zniszczenia pojazdu standardowe ubezpieczenie A C wypłaca odszkodowanie na podstawie wartości rynkowej pojazdu w momencie zdarzenia. Jednak ta kwota może być znacznie niższa niż kwota, którą zapłaciliśmy za pojazd lub którą jeszcze spłacamy w ramach kredytu czy leasingu. I tu właśnie wkracza ubezpieczenie GAP. Istnieje kilka rodzajów ubezpieczenia GAP, które warto znać. GAP fakturowy pokrywa różnicę między wartością rynkową pojazdu a ceną zakupu. GAP indeksowy pokrywa różnicę między wartością rynkową a wartością pojazdu na podstawie określonego wskaźnika. GAP finansowy pokrywa różnicę między wartością rynkową a kwotą pozostałą do spłaty w ramach kredytu lub leasingu. Każdy z tych rodzajów ma swoje zalety w zależności od sytuacji finansowej i sposobu finansowania pojazdu. Teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego warto mieć ubezpieczenie GAP? Ochrona finansowa. W przypadku kradzieży lub całkowitego zniszczenia pojazdu nie musisz martwić się o spłatę pozostałego kredytu lub leasingu. Spokój ducha. Wiedząc, że jesteś chroniony przed nieprzewidzianymi stratami finansowymi, możesz spać spokojnie. Elastyczność. Różne rodzaje ubezpieczenia GAP pozwalają na dopasowanie ochrony do Twoich potrzeb i sytuacji finansowej. Jak widzicie, ubezpieczenie GAP to nie tylko dodatkowy wydatek, ale przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo finansowe. Pamiętajcie, lepiej mieć ubezpieczenie GAP i nigdy go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.